Czy interesujesz się modą?
Szczerze mówiąc nie. Wiem, co jest generalnie na topie w sklepach i tak, co się nosi, ale bardziej tak nie interesuję się modą.
To skąd wiesz, co się nosi? Ze sklepów właśnie, z witryn?
Tak, ze sklepów oglądam czasem pokazy mody, też dlatego stąd wiem. Czytam trochę internet, no ale generalnie to sklepy.
A jest jakiś projektant, którego styl szczególnie ci pasuje? Myślisz, że mogłabyś taki total look przejąć od jakiegoś projektanta?
Szczerze mówiąc nie, nie zagłębiam się w to za bardzo.
A w jakich sklepach robisz zakupy? Są to sklepy takie sieciowe, internetowe może?
Generalnie najczęściej ubieram się w sklepie Zara. To jest taki jakby mój pierwszy sklep, gdzie zawsze tam idę i zawsze coś sobie wypatrzę.
Czyli taka trochę elegancja.
Tak, elegancja trochę. Też można znaleźć ciuchy takie sportowe, czasem eleganckie, wszystkie, każdego rodzaju.
A powiedz, skąd masz te rzeczy, które dzisiaj masz na sobie?
Spodenki Zara. Koszulę mam właśnie jeansowa ze Stradivariusa. No a kalosze typowo jeździeckie.
A kurtka?
Kurtka, Boże, szczerze mówiąc nie wiem, <laughs> nie wiem. Dawno ją kupiłam i nie pamiętam.
Jeszcze torba i chusta.
Torbę też mam z Zary i szalik też mam z Zary, ale to bardzo dawno temu kupiony.